Siema.
Dobra, chłopaki, pamiętajcie, zabijamy Tupaka i oszczędzamy go.
Tak, dzisiaj filmik z dupy, bo nagrywam
A SCP-ki chuj w dupę, czyli kurwa Polaki w dupę i zaśpiewają kurwa tango.
SCP Secret Laboratory za darmo od Polaka. Kolejny shitpost będzie, ale po prostu gry mnie już nie bawią, więc muszę coś
Lubi się za
Kapitan, ej, kapitan, kapitan, kapitan.
nagrać.
Mam pytanie, czemu wy tak szybko zamykacie te windy, jakby to był jakiś speedrun?
Opie.
Bo to są trolle.
A jeszcze jak, tak jak pan jest.
Nie drzyj tej japy, człowieku.
<laughs>
Jakbyś nie wiem, kurwa, nie wiem, jakbyś nie wiem, co ci tam robili.
Jakby otwierał gębę i mu stary fiuta wsadzał.
Jo.
Leci samolocik.
Jo. Żebyś wiedział.
Ty kutasie. Ty chuj, kurwa. Czemu zamykasz drzwi nam przed mordą? Czemu?
Bo może lubi.
O!
Czemu? Uwaga!
Na prawo spierdolił.
Czy widzieliście to?
Własnemu kapitanowi zamknąć drzwi przed mordą.
Chyba bugiem, lagiem gry mnie podbiło wysoko.
To dopiero chamstwo. Odsunąć się, odsunąć się, granat, granat, odsunąć się.
A to jest Friendly Fire?
Jep.
Nie ma Friendly Fire, granaty nic mi nie robią.
Głupi.
Zaraz sprawa może nam ze z prawej strony. Uważaj. Mówiłem. Dobra, jest za drzwiami.
Wiesz co, on chyba jest tam, chodź. Aha, miałem laga, myślałem, że on tam szedł.
1 out of 3 generators activated.
Komputerek się bawi. No ale cóż.
SCP-049 contained successfully. Containment Unit Sierra 17.
Komputer zabijmy.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Co to?
Już nie wytrzymam tego! Potnę się, chuje!
The removal of organic substances has now begun.
O, komputer mnie zajebał.
No nie, miejsce.
Właśnie klasy D się spodziewałem. Na początek.
Przegraliśmy.
Dziwne, gdzie nie grać w tę grę, bo muszę gadać z innymi graczami i z wami. Znaczy no, w sumie gadam do siebie i z nimi. Ale trudno. Exit. Dobrze. O.
Coś może będzie.
Mam kartę. Mam kartę już, chodźcie.
Fajnie. A czyli tutaj nic nie ma?
Była karta, ale wziąłem.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Spoko.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Przydałaby się karta do zbrojowni, nie?
Dobra, trzymajmy się razem.
No, tylko znajdźmy ulepszarkę.
No. A jaką to masz kartę?
Co?
O, masz. No.
On ma.
Bo nikt nie ma kotu.
Ej, dobra, robimy o piątkę, idziemy zabić naukowca, który zamykał drzwi przed nami.
Dajesz.
Jest 1 na 1? Na 3, fine.
Fajnie, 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 fajnie.
Chodźmy potem do zbrojowni zabić
Dobra, robię o piątkę i spieprzamy stąd.
Ja już mam o 5, ja już mam o 5. O 5 mam, o 5, bo możemy spać.
Lecimy!
Ja z nimi nie lecę, ja po...
Dobra. Mamy swoje karty. Mam swoje też.
No wiem. Mam.
Niech to. O, dzień dobry, naukowcu. Ja nie mam ulepszać, jeśli chcesz. Mam pytanie, żeby zupgrade'ować tą kartę, co trzeba zrobić?
Wyrzucić ją, te kliknij, wywal ją na podłogę. Tylko musisz ją wywalić przed tym, wiesz.
A, dobra.
Wywal ją ten. Dobra, chodź, ja ci włączę.
Jest moc! Jest moc! Mam cel!
Pokaż, pokaż. Dobrze, chodź.
No i to...
O! Kurwa.
Nie! To była pułapka! Za co? Za co? Nie!
Kto cię zabił?
Jakiś krzywy ryj.
Ten pies.
No, mnie też piesek.
No kurwa, smutna śmierć.
Czurek.
No tak, o, tak w ogóle to mój kuzyn jest komputerem.
Jesteśmy.
On nie ogarnia tego komputera.
C... S...
Minus 10 minutes.
Plaga i PS. No nie najgorsze duo.
Chcę wam tylko jeden... Ja tylko powiem jedno. Chcę, że warto ulepszać kartę, żeby móc po prostu wyjść, bo trzeba też szybko uciekać z tej placówki, więc warto sobie zupgrade'ować kartę do takiego stopnia, żeby wyjść.
Jak zwykle szeregowy.
Task Force Unit Epsilon 11, designated Mike 7.
No cóż.
Has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation
Siema, chłopaki. Idziemy. Idziemy. Co jest?
Siema.
protocols until an MTF squad reaches your
Co jest w ogóle?
Jedymy.
destination.
4, 9 i...
Awaiting recontainment of 3
Okej. Ja jestem kapitanem.
Plaga, pies i komputer jest. Plaga, pies i komputer.
O, nie, nie,
Aha.
Dobrze.
nieźle, nieźle.
Mnie zabił piesek.
A mnie plaga.
A mnie nikt jeszcze nie zabił.
Mnie plaga zabił.
Dobrze.
Jak już wychodziłem z piątką z ulepszarki.
Mnie zabił piesek.
Jak cię zabił pies?
Dosłownie tak. Po prostu
Aha.
Normalnie.
wszedł i mnie po prostu
Ochroniarzem byłem.
zdziabał. A pewnie
Nie, Gustaw, przecież ty byłeś w ulepszarce ze mną.
Ale ten pies też wszedł do ulepszarki.
Aha, dobra. Myślałem, że tylko plaga.
Nie tylko.
I tu jest wyjście ogólnie.
Dobra. Naszym ogólnym zadaniem jest po prostu zabezpieczyć to miejsce.
Strzelam drogą. Chyba, albo mi się pomyliło.
Czyli...
Naszym zadaniem jest zabić SCP-ki, a nie bezpieczyć miejsce.
Nie, tak. Dobrze.
Wiadomo.
Prosto.
Dzień dobry, majonez.
Dzień dobry. Wiem, że to piesek to naprawdę.
Jedymy na kanale.
Mamy tylko 5 minut. Musimy się stresać.
Coca-Cola Light. Piesek.
Dobra, ja będę stać przy windzie, będę wam mówić.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Ej, dawajcie robimy
O.
A co tu się dzieje?
O, myślałem, że są jeszcze jakieś granaty, ale nie ma.
O, mój wazon.
Tam mrozi.
Ale pa, tu masz wazon i możesz go podnieść i już nie będzie mrozić. Tu jest wazon, ale tu zaraz się zmrozimy. To jest taki nowy SCP-ek.
O.
Dobra, ale nie zabierajmy sobie, okej?
Kurwa.
Weź to ściągnąć.
No jaka amunicja jest do mojego karabinu? 5 na 56. No.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 1 minute.
Dobrze, wychodzę lepszy niż... Teraz to ja jestem tutaj jakimś sierżantem.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 30 seconds. All checkpoint doors have been permanently opened. Please evacuate immediately. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 seconds.
Siema.
Cześć, Jezu, zdążyłeś.
Wróciłem z lepszym karabinem i z opiątką, więc chill.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Dobrze. Trochę szkoda ich, co nie?
The removal of organic substances has now begun.
Co, nie wyszli? Mi się wydaje, że wyszli już.
Nie wiem.
2 out of
Nie, oni zostali.
Ale są dwa wyjścia, są dwa wyjścia.
3 generators activate.
A, to dobra, to może.
Czekaj, spytamy się ich.
Chyba...
Ej, żyje jeszcze ktoś? No nie wiem, nie słyszę ich, czekaj, muszę.
W ogóle radio pada.
Żyje jeszcze ktoś?
3 out of 3 generators activate.
Użyj na long rate.
Nie usłyszą, pewnie mają na medium, a nie na tym.
All generators have been successfully engaged.
Kto żyje?
O, radio.
O, żyjemy, żyjemy.
To.
Jak coś, piesek jest w entrance.
Uwaga, doktor, uwaga!
O, fuck.
Nie!
No nie, wyłączam to.
No.
Już nie wyłączam.
No i wszyscy umrą, a nie.
Ale
Tak.
A tak było pięknie.
Wszyscy umrą. A nie. A wyszedł, jebany.
Ale nie.
Aha, on był w niuku, ja myślałem, że on jest gdzieś w środku.
Wow.
Wake up. Hey, wake up. O kurwa. Mrugacz i Nieśmiałek to najlepsze duo. Tak, najlepsze duo, żeby umrzeć. Mrugacz i Nieśmiałek, więc tam na dole, więc trochę przejebane.
Właśnie zjechała winda.
O, to spieprzamy.
A ja opływałem przez 10 minut.
Wiem, widziałem.
Chyba. Masz kartę?
No, znaczy no, ochroniarza.
Czekaj.
Nie śmiej, jak jesteś u góry.
Chodź. Masz jedną, bo ja mam wbiłem kolej i umrę przez to.
Dzięki.
Ej.
Nie otwieraj.
On teraz kampi będzie.
Ej, ale kim jesteś? Kim jesteś?
Nie patrz się na drzwi, bo ja raz się popatrzyłem przez drzwi i mnie zobaczył.
Bo się do tego patrzę, że tak, nie?
Ej, jesteście klasą D?
Nie.
A, no to jakbyście byli klasą D, to bym was nie zabił.
No to jest mrugacz już.
No to się wkurzył.
No i co? Jakim cudem?
Nie, nie, czekajcie! Nie, czekajcie!
O!
Pal gumę! A, przepraszam, orzech. O, zrobiłbym z niego masło orzechowe.
Okej, czyli 24 sekundy do odrodzenia.
Kurwa. Tak.
SCP subjects.
O, granat.
Sam zgin. Ej,
Granat!
Granat.
kto rzucił?
Jest
Teraz się dowiemy?
Chłopowi 2 HP zostało.
friendly fire. Przecież friendly fire. Jakim cudem 2 HP, jak jest
O, cześć nic.
No właśnie, Friendly Fire jest wyłączony, jedynie
wyłączony? No
Jaki ten
osoba, która
właśnie.
chłop ma farta życiowego, mu 2 HP zostało od tego granata.
rzuciła ten granat.
Świat jest naprawdę czasami...
Nie mogą mu.
SpongeBob, Patrick.
Chodźcie do interkoma.
Jezu, po co rzuciłeś granat?
No.
Ja nie rzuciłem.
Świat jest czasami naprawdę...
Ja mam swoje.
Ja czasami...
O kurwa!
A, błagam.
Transa, żebyśmy mogli was grzecznie wyeliminować, chociaż nie jest to nie zmuszam was na... Znaczy ja was tylko więc nie zmuszam was.
Nie śmiej i mrugacz. Strzelaj! Albo nie, dobra, nie. Nie, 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 jednak nie. Zamykaj drzwi za... Ej, pomóż, wróć się, błagam. Kurwa, chuj ci w dupę. Chuj ci w dupę. Gej, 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 gej.